Cześć dzieci, cześć kochane.
Hej! Cześć! <laughs>
Mamy dla Was kolejną bajeczkę
Pewnie, a o czym dzisiaj będzie?
o rybaku i o złotej rybce.
I złotej rybce! <laughs> No to czytaj, czytaj!
W ubogiej chacie na brzegu morza mieszkał stary rybak ze swoją żoną. Zawsze marnie im się wiodło, ale staruszek nie narzekał na los. Był rybakiem z dziada pradziada.
Łowił ryby.
Tak, nie znał ani nie pragnął innego życia. Morze jak to morze. Czasem dawało obfity połów. Wtedy sprzedawał ryby na targu i zarabiał nieco grosza. Innym razem tylko tyle, że starczało ledwo na posiłek dla dwojga. Ale w dniu, gdy zaczyna się ta historia, rybakowi szło wyjątkowo kiepsko. Morze było mętne, zielone od wodorostów. Zanosiło się na sztorm.
O.
Już miał wracać z połowu z pustymi rękami, byle zdążyć przed burzą, gdy ujrzał w sieci jedną, jedyną rybkę.
Złotą?
Ale za to jaką?
No.
Szczero złotą. Stary, choć już pięćdziesiąt lat łowił ryby i znał morze jak mało kto, jeszcze nigdy nie widział takiej. Ostrożnie wyplątał ją z... Ostrożnie wyplątał ją z wodorostów, żeby obejrzeć tak niezwykłe stworzenie, gdy wtem rybka przemówiła.
Wow.
Wypuść mnie do wody, dobry człowieku, a nie pożałujesz. Sam powiedz, cóż by ze mnie był za posiłek? Lecz jeśli darujesz mi życie, spełnię każde twoje życzenie. Wiele widział już rybak w swoim długim życiu, ale nigdy nie widział ryby, która mówiłaby ludzkim głosem.
Ryby nie mówią.
Nigdy o takiej nawet nie słyszał, choć już pół wieku żył z morza, tak jak wcześniej jego ojciec, dziadek i pradziadek, a także ojciec i dziadek pradziadka. Zdumiony, a i nieco przestraszony, szybko wypuścił rybkę w morskie fale, nie żądając żadnego okupu. Wróciwszy do domu, opowiedział żonie o swojej przygodzie. Jak to? Własnym uszom nie wierzę, zawołała stara. Powiedziała, że spełni każde twoje życzenie, a ty ją tak po prostu wypuściłeś? Popatrz, jak nędznie żyjemy. Nasza lepianka w ziemię wrosła ze starości. Chodzimy w łachmanach. Na cały inwentarz mamy jedno prosie i to chude jak nieboskie stworzenie. Nawet koryto rozleciało się ze starości.
Gdybyś choć o koryto poprosił.
Właśnie, koryto, koryto.
I tak długo ciosała mężowi kołki na głowie, aż się zgodził iść z powrotem nad morze i szukać złotej rybki. Stanął na brzegu i zaczął ją wołać drżącym głosem, mówiąc sobie w duchu, że jakoś tak nieładnie dopominać się po niewczasie o nagrodę, jeśli się z niej dobrowolnie zrezygnowało. Rybka szybko przybyła na jego wołanie i spytała: czego ci potrzeba, dobry człowieku? Rybak pokłonił się nisko i rzekł: wybacz śmiałość, złocista królowo, gdybyś mi jednak dała nowe koryto do naszego domu, wróciłby spokój. Żona bardzo się gniewała, żem o tym nie pomyślał, bo też co prawda nasze koryto byłoby jeszcze całkiem niczego sobie, gdyby się ze starości nie rozpadło. Nie kłopocz się, poczciwy staruszku. Wracaj spokojnie do chaty. Twoja żona dostanie nowiutkie koryto. Kiedy rybak wrócił do domu, prosiak już jadł pomyje z nowego koryta. Bardzo widać zadowolony, bo wciągał, aż mu się uszy trzęsły.
Chrum, chrum, chrum.
<laughs> Za to baba nie wyglądała na zadowoloną. Ledwie zobaczyła męża, zaczęła go wyzywać takimi słowami, że wprost nie wypada ich powtarzać. To już nie miałeś o co poprosić, tylko o koryto? Stary niedołęgo, zawołała na koniec. Zaraz wracaj do rybki i poproś ją o nową chatę. Zrozumiałeś, ty głupcze? O chatę masz poprosić. Próżno staruszek się wykręcał. Tak długo wierciła mu dziurę w brzuchu, że wreszcie rad nie rad poszedł nad morze i przywołał złotą rybkę. Wybacz mi śmiałość, jaśnie pani rybko, rzekł, kłaniając się pokornie. Żona bardzo dziękuję za koryto, lecz nowa chata jeszcze bardziej by ją ucieszyła, a ja miałbym trochę spokoju.
Myślałem, że chciała drugie koryto dla siebie. <laughs>
<laughs> Nie kłopocz się, dobry człowieku. Wracaj do żony. Chce mieć chatę? Będzie miała chatę, odparła złota rybka. Gdy stary wrócił do domu, aż oczy przetarł ze zdumienia. W miejscu, gdzie stała ich koślawa, pochylona ku ziemi lepianka, wznosił się teraz dom z solidnych sosnowych bali, kryty grubą trzcinową strzechą. W oknach miał szyby z prawdziwego szkła. Żona rybaka zaś, wziąwszy się pod boki, przechadzała się po jasnych, przestronnych izbach i choć słowem się nie odezwała, wyglądała na zadowoloną.
No wreszcie, to nie było koryto.
Hmm, jakoś tydzień przeszedł w spokoju.
Aż tu jednego dnia wstała baba spod pierzyny z miną kwaśną jak ocet i tak rzekła do męża. Znudziło mi się być prostą chłopką. Idź mi zaraz do tej swojej złotej rybki i powiedz, że chcę być teraz panią ze dwora. Chcę mieć służbę, powóz, konia i psiarnię. Psiarnię? Zdumiał się rybak. Czyżby zamierzała jeździć na polowania? To nie jest zajęcie dla baby, a ja potrafię tylko ryby łowić. Co zamierzam, to zamierzam, huknęła baba. Idź do rybki, pókim dobra, bo jak nie, to z chaty wypędzę. Ustąpił chłop raz i drugi, musiał ustąpić i trzeci. Powlókł się niechętnie nad morze, a gdy rybka przypłynęła na jego wezwanie, zaczął jej zmieszany tłumaczyć, że on żadnego tam dworu nie potrzebuje, ale że się kobieta jego okropnie uparła. Rzeczywiście czuł się nieswojo na pańskich pokojach, gdzie wśród wytwornych mebli wciąż kręciła się gromada służby. Babka za to była w swoim żywiole. Mogła teraz wyzywać i wyklinać nie jednego starego męża, tylko cały tłum poddanych. Tak minął tydzień i drugi. Aż tu nowa myśl zawładnęła staruchą. Posłała pachołka po męża i tak do niego rzekła. To nic takiego być zwyczajną szlachcianką. Być królową to jest coś. Idź natychmiast do rybki i powiedz, żeby ze mnie zrobiła królową. Stary aż się za głowę złapał. To niełatwa sztuka być królową, tłumaczył.
Strasznie chciwa była.
Strasznie. Trzeba umieć stąpać z godnością, mówić uczenie, rozkazywać z sensem.
No właśnie. No. Tak.
Pomyśl, kobieto, na pośmiewisko nas tylko wystawisz. Ale nie było rady na babski upór. Tak długo miotała groźby i przekleństwa, aż się zgodził stary iść do rybki. Złota rybka obiecała spełnić i tę prośbę, ale popatrzyła w oczy starego jakoś tak, aż mu dreszcz przeszedł po grzbiecie i nie wiedział, drwina była w jej spojrzeniu czy współczucie. A może tak mu się tylko zdawało? Kiedy wrócił na miejsce, gdzie jeszcze przed chwilą stał szlachecki dwór, ujrzał wielki pałac, cały z marmuru, kryty złotym dachem, a szyby w oknach były z kryształu. Przed bramą stali srodzy halabardnicy, którzy za nic nie chcieli wpuścić na pałacowy dziedziniec starca w prostym, wieśniaczym ubraniu.
Kiedy zaś zaczął im tłumaczyć, że przyszedł do żony królowej, <laughs> wybuchnęli gromkim śmiechem. Wkrótce u pałacowych wrót zaczął się gromadzić tłum ciekawskich. Najpierw chłopcy stajenni i pomywaczki, potem lokaje i panny pokojowej, później paziowie, wreszcie damy i dworzanie, a wszyscy aż się pokładali ze śmiechu na widok wieśniaka, który uparcie tłumaczył, że idzie się rozmówić z królową, swoją żoną. Zjawiła się w końcu baba królowa, a widząc, co się dzieje, odciągnęła starego na bok i syknęła mu gniewnie, że taki mąż tylko ją kompromituje i że ma się natychmiast wynosić do stajni, bo to miejsce w sam raz dla niego. Rybak nie miał pojęcia, co to znaczy kompromituje, ale domyślił się, że to coś bardzo złego i posłusznie poszedł do stajni. Odtąd całe dnie zajmował się końmi, a w nocy sypiał na wiązce słomy. Roboty się nie bał, wszak całe życie ciężko pracował. Słoma zaś, jak to w królewskiej stajni, była w najlepszym gatunku i rybak sypiał na niej znakomicie. To też chwalił swój los, sądząc, że teraz baba zostawi go wreszcie w spokoju. Jakieś dwa, może trzy miesiące przeszły mu w tym błogim nastroju, gdy odszukał go w stajni sam marszałek dworu i rozkazał, żeby się natychmiast stawił przed królową. Czego ona jeszcze chce ode mnie? Mamrotał rybak sam do siebie. No przecież wszystko, czego dusza zapragnie. Ale baba za nic już miała królowanie. Do reszty przewrócili jej w głowie dworacy. Śmiali się z niej po kątach, ale w oczy wciąż powtarzali, jaka z niej mądra, roztropna i wytworna pani. Znudziło mi się być zwyczajną królową, oświadczyła mężowi, gdy doprowadzono go przed jej oblicze. Idź do tej całej rybki i każ jej, żeby mi dała pałac podwodny. Chcę być teraz władczynią oceanu, a złotą rybkę mieć u siebie na posyłki. Po co mi pośrednictwo takiego prostaka jak ty? Chyba cię, kobieto, opętało. Jakże miałbym prosić złotą rybkę o coś podobnego? Chyba prędzej własny język bym połknął. Język też jak nic możesz stracić, wrzasnęła baba królowa. Jak nie pójdziesz, sama cię go wyrwę, a potem każę cię przykuć do ściany w najciemniejszym lochu. Przestraszył się rybak. Nie na żarty.
Raz jeden widział pałacowe lochy i to wcale nie te najciemniejsze. Za nic nie chciałby ich oglądać po raz drugi. Z ciężkim sercem poszedł nad morze i zaczął przywoływać złotą rybkę. Jąkał się biedak i stękał, mówiąc jej o nowej zachciance żony. Złota rybka wysłuchała go cierpliwie, ale tym razem nie usłyszał jej odpowiedzi. Plum! Plusnęła tylko złotym ogonkiem i zniknęła w głębinie. Staruszek długo stał na brzegu, niepewny, czy ma czekać, czy też odejść. W końcu powlókł się z powrotem do żony. Patrzy. W miejscu, gdzie jeszcze niedawno wznosił się złocisty pałac, znów stoi nędzna lepianka, a na progu siedzi smętnie jego baba. Z nad koryta, co się ze starości rozleciało, spogląda na nią wychudzone prosie. I zdawało się staremu, że widzi w oczach prosiaka coś jakby drwinę, czy też współczucie. Ale może tak mu się tylko zdawało?
No widzisz, do czego prowadzi chciwość. <laughs> I bardzo jej tak dobrze. Nie można być chciwym.
Wiesz co, Ubu, lepiej docenić to, co mamy, nawet jeśli jest tego bardzo mało.
I taki mamy morał z tej bajki.
Dokładnie.
Do następnego spotkania, dzieciaki!
Pa, pa, kochani.
Cześć!
Dobranoc.
Dobranoc.